Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z nami Kuba, Waldek.
Cześć.
Cześć.
Cześć Paweł. Cześć Waldek.
Cześć. Drodzy koledzy, po co tutaj dzisiaj jesteśmy? Tematem pierwszego odcinka są wolne media. Czy wolne media są potrzebne w Oświęcimiu?
Paweł, wolne media są potrzebne nie tylko w Oświęcimiu, ale w całym kraju. Natomiast my jako samorządowcy rozmawiamy o Oświęcimiu. Jesteś nie od wczoraj obserwatorem sceny politycznej i wiesz, że w Oświęcimiu nie funkcjonują żadne inne media, tylko i wyłącznie reprezentowane przez ratusz, czyli przez prezydenta Janusza Chwieruta. Jesteśmy może nie w kontrze, to źle, źle by to zabrzmiało, ale na pewno jesteśmy po to, żeby prostować niektóre rzeczy, żeby niektóre rzeczy wyjaśniać i żeby opinia publiczna, czyli mm, mieszkańcy Oświęcimia, mogli się dowiedzieć, jak wygląda też druga strona, a czasami nawet jak wygląda prawda.
Kuba, no ale jest takie, zadamy może przewrotne pytanie, jest Głos Ziemi Oświęcimskiej, jest programem Urzędu Miasta Oświęcim, z którym się zapewne identyfikujesz. Czy możesz z tych narzędzi korzystać?
Paweł i drodzy mieszkańcy Oświęcimia, ja tylko przy, przygotowałem wpis z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wpis z oficjalnego profilu Miasta Oświęcim. Wolne media, wolni ludzie, wolne media, wolna Polska. Wtedy samorząd Oświęcimia y, popierał y, protest y, w sprawie telewizji ogólnopolskiej. My jako radni, my jako mieszkańcy Oświęcimia w tym momencie nie mamy dostępu do żadnych mediów wydawanych przez miasto Oświęcim. Nie mamy dostępu do wieści z ratusza, o których Paweł wspominałeś. Nie mamy dostępu do kanału na Facebooku Oświęcim Miasto Pokoju. Nie mamy dostępu do Głosu Ziemi Oświęcimskiej. Dlatego też postanowiliśmy w ten sposób pokazywać rzeczywistość w naszym mieście.
Waldku, jesteś znany ze swojej działalności aktywnej jako radny, ale też można poczytać twoje wypowiedzi w Kurierze Oświęcimskim. Jaka jest historia? Dlaczego zacząłeś tam pisać? Skąd pojawił się sam tytuł, jeżeli możesz powiedzieć?
Paweł, Kurier Oświęcimski powstał, albo zaczęliśmy do niego pisać z uwagi na brak możliwości pisania w Głosie Ziemi Oświęcimskiej. Wielokrotnie prosiliśmy o to, czy to na sesji, czy poprzez różne rozmowy, aby udostępniono nam strony na, w Głosie Ziemi Oświęcimskiej, po to, żeby można było przekazywać mieszkańcom inną stronę, swoją opinię, swój punkt widzenia, swoje pomysły. No niestety za każdym razem spotykaliśmy się ze stanowczą odmową. Media są zawłaszczone przez prezydenta Janusza Chwieruta, stąd też nasze artykuły w głosie, nie w głosie, tylko w Kurierze Oświęcimskim i stąd teraz powstaje ten program. Mam nadzieję, że pierwsze koty za płoty, może dzisiaj trochę nerwowo, może dzisiaj trochę jest spięcie, ale myślę, że każdy następny odcinek będzie ciekawy i o czymś innym.
A czy rozmowa, nie wiem, z kolegami, którzy są współpracownikami pana prezydenta Janusza Chwieruta, czy rozmowa z panem Januszem Chwierutem w kwestii no, takiej otwartości Urzędu Miasta, otwartości Urzędu Prezydenta, otwartości mediów nie pomaga?
Może powiem ja, wielokrotnie składaliśmy pisma, interpelacje, prośby. Jako radni rozmawialiśmy na sesji, również nasz kolega radny Jan Adamaszek wielokrotnie zwracał się o dostęp do mediów prowadzonych przez miasto Oświęcim. Nie uzyskaliśmy takiego dostępu. Jest to dla nas sytuacja kompletnie niezrozumiała, ponieważ te media finansowane są przez nas, przez mieszkańców Oświęcimia, a my jako klub radnych opozycji nie mamy kompletnie dostępu do właśnie wolnych mediów.
To może jeszcze spytam w ten sposób, bo jak rozumiem, media czy te wypowiedzi w przestrzeni publicznej, w przestrzeni miejskiej mają być swego rodzaju narzędziem, bo zgaduję, że chodzi o to, żeby poruszać ważne dla miasta, dla mieszkańców tematy. Zapewne chodzi o rozwój. Czy uważacie, drodzy panowie, drodzy koledzy, że miasto się nie rozwija? Czy to jest dobry gospodarz?
Bardzo trudno powiedzieć, czy to jest dobry gospodarz. No bo początek, początek prezydentury, a wtedy raczej bycia komisarzem, no wydawał się być dość dynamiczny i wydawało się, że to idzie wszystko w dobrym kierunku. Ale jednak brak jakichkolwiek konsultacji, czy to z radnymi opozycyjnymi, czy to z radami osiedli, czy szeroko rozumianymi mieszkańcami, powoduje to, że prezydent w Oświęcimiu tworzy nie do końca potrzebne inwestycje, nie do końca priorytetowe. No i tak choćby na przykład słynny Park and Drive. Czy on się dzisiaj sprawdza? No sprawdza się jako garaż dla mieszkańców Zasola perfekcyjnie, ale czy po to miasto powinno wydać dwadzieścia milionów, żeby zapewnić komuś garaż? No moim zdaniem nie. Jeśli to byłoby konsultowane, pewnie ze zrozumieniem, oczywiście pewnie by do tego nie doszło. Wielokrotnie mówiliśmy, że ta, ta inwestycja być może by się sprawdziła, ale za kilka lat.
Kuba, czy Oświęcim twoim zdaniem się rozwija? Czy Oświęcim potrzebuje zmian? Czy Oświęcim ma szansę się rozwijać?
Pa- Paweł, dla mnie priorytetem jest fakt, że Oświęcim się po prostu kurczy. Jeszcze w dwa tysiące siódmym roku było nas ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców, dziś jest za-, zaledwie trzydzieści siedem tysięcy mieszkańców. Głównym problemem są, tak jak Waldek wspomniał, być może nietrafione inwestycje, ale brak jakiejś wspólnej, jednolitej wizji rozwoju miasta, czy szerzej miasta i gminy, być może całego powiatu. Należy współpracować, nie wywoływać sztucznych konfliktów pomiędzy mieszkańcami, władzami, czy to samorządowymi, czy samorządowymi i rządowymi.
To jest dla mnie głównym problemem. Współpraca, jeszcze raz współpraca.
Czy jako radni, jako mieszkańcy Oświęcimia wy jesteście otwarci na współpracę, na ewentualnie wyciągniętą na zgodę rękę, no i na kontakt z samymi mieszkańcami?
Współpraca to jest podstawa, zawsze jesteśmy otwarci. Paweł, bez tego naprawdę nie da się iść dalej. To jest, zderzyliśmy się z jakimś takim, moim zdaniem, murem, który, który trzeba po prostu ominąć i iść dalej. No nie może tak być, że ktoś jednoosobowo decyduje o wszystkim. No jednak to powinna być współpraca. W końcu Rada Miasta powinna, Rada, cała Rada powinna współpracować z prezydentem. Prezydent się odcina od części radnych, nie do końca słucha też swoich radnych, w zasadzie rządzi jednoosobowo. I te jednoosobowe rządy często są błędne. Wiele takich przykładów można by przytaczać. Choćby słynne Kafe Rynek, które teraz jest Kafe Dąbrowskiego, czy też już słynną Poczkarnią. Wielokrotnie radni zwracali uwagę, że nie jest to inwestycja tam. Mało tego, jest to inwestycja, która była nieuzgodniona z konserwatorem zabytków, błędna, przestrzelona. No ale oczywiście prezydent do samego końca twierdzi, że wszystko jest okej. No jeśli nie, nie zrobimy takiego kroku w tył i powiemy, no nie, oczywiście zdarza mi się pomylić, ale idźmy dalej, teraz razem porozmawiajmy, to jeśli tego nie będzie, to, to trudno jakiś taki szerszy rozwój i, i jakąś taką współpracę szeroko rozumianą.
Kuba, a do tego twojego, naszego programu na łamy Kuriera będziesz kogoś zapraszał? Jeżeli ktoś będzie chciał oczywiście.
Zaprasz, oczywiście, mam nadzieję, że też mówię w imieniu Waldka, zapraszamy do współpracy z Kurierem Oświęcimskim wszystkim, którym leży na sercu dobro miasta, powiatu oświęcimskiego, szeroko rozumianej ziemi oświęcimskiej. Zapraszamy też, y, tutaj kieruję też słowa do Ciebie, Paweł, zapraszamy też do naszego nowego programu Porozmawiajmy o. Mamy zamiar rozmawiać nie tylko o Oświęcimiu, ale o innych gminach, miastach, wioskach ziemi oświęcimskiej. Chcemy dyskutować, budować nowe miasto, nową ziemię oświęcimską, yy, które popchnie nasze miasto i ziemię oświęcimską do rozwoju.
A będzie się można z nami nie zgodzić? Ktoś będzie mógł mieć odmienne zdanie?
Ale właśnie po to jest ten, ten nasz nowy program, żeby też przyszli tutaj do naszego programu tacy, którzy mają inne zdanie. Jeśli będą umieli je obronić, to świetnie, ale my jesteśmy też po to, żeby pokazać naszą stronę, nasze zdanie i to, co my sądzimy o tym, jak powinien wyglądać Oświęcim, mało tego, jak powinien wyglądać powiat i poszczególne gminy w powiecie.
Z- zapraszamy radnych, włodarzy, yy, społeczników, organizacje pozarządowe do współpracy z nami. Po prostu porozmawiajmy o, porozmawiajmy o Oświęcimiu, porozmawiajmy o ziemi oświęcimskiej.
To może w, w kolejnym odcinku o inwestycjach, może coś o słynnym przedszkolu, może o słynnym, równie słynnym podziemnym parkingu. Co wy na to?
Przedszkole... Yy...
Może, jeśli, może to jest dobry pomysł, żeby o tym szeroko porozmawiać, bo tutaj y, powiem dwa zdania, y, nie ma też drugiej strony, która mogłaby się obronić, to jest świetny pomysł. Porozmawiajmy o przedszkolu, porozmawiajmy w takim układzie o, naj-, o tych inwestycjach na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. To mógłby być temat na następne nagranie.
Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Dziękuję.
Dzięki Paweł, dzięki Waldek. Do usłyszenia.
Dzięki Paweł. Dzięki. Dziękuję Państwu.